Cześć, policzymy sobie teraz granicę funkcji przy x dążącym do nieskończoności. Mamy tutaj iloraz sinus 1 przez x przez 4 przez x. I w takiej sytuacji dążymy do otrzymania podobnej postaci, jak mamy tutaj. Zobaczcie, sinus x przez x. Tutaj może być dowolnie to x wymnożone przez jakąś liczbę lub no, jakaś inna postać tego argumentu. Więc zobaczcie, na dole nam przeszkadza ta czwórka, prawda, żeby mieć to samo w liczniku i w mianowniku, tak co przy sinusie. A więc wyjmiemy sobie tę czwórkę przed. Mamy sinus 1 przez x w liczniku i tutaj czwórkę wystawimy przed i tutaj będzie 1 przez x. I teraz zobaczcie, możemy sobie przeanalizować tę sytuację z granicą, tak? Bo mamy tak. Najpierw 1 przez x, przy x dążącym do nieskończoności mamy ogromny mianownik, więc to dąży do zera. I tutaj w mianowniku też to dąży do zera. Czyli mamy taką sytuację jak tutaj w tym wzorze na górze, tak, że jakby argument naszej funkcji dąży do zera, czyli mamy teraz całość to sinus 1 przez x dzielone przez 1 przez x to dąży do jedynki, zgodnie z naszym wzorem, tak? Więc teraz możemy już sobie policzyć granicę, czyli ta całość będzie dążyła do jedynki, czyli to będzie 1 i na dole zostaje nam jeszcze czwórka, więc nasza granica to będzie 1/4.